Yo, yo, yo! Hello, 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 this is me, VIPMTV, a tutaj jest King of Hollywood TikTok King, oczywiście witajcie moi drodzy widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażemy sobie, jak przebijać czołg nagrody za kampanię VK 72.01 K. Czołg niemiecki z wieżą z tyłu, wysoka penetracja i bardzo dobry pancerz. Jak go przebijać? Zapraszam już na stronę TankGG. Zobaczcie. APC 260 penetracji. No, dolna płyta jest taka 33% szansy, to jest naprawdę mało. No powiedzmy, że pod takim kątem widzimy ją. No, co właśnie, że to może być trochę przekłamane, bo tak pół na pół bym powiedział ta dolna płyta. Ważne jest, że VK po prostu wali się po tych takich policzkach, kiedy wychyli się za bardzo skątowana. No i tam jest taki prawdziwy weak point, ze zwykłych oczywiście teraz mówimy. Od boku to wiadomo, że jest zielonka, tutaj też. Po prostu nie mierzymy za bardzo do prawej albo lewej, w środek centralnie jest G. Goldzik. Let me see. Dolna płyta. No, no way. Dolna płyta wchodzi. Ale jarzmo też będzie wchodziło. Nie jest to 100% zawsze, ale da się po jarzmie przebijać V-kę. Od boku G. Te policzki są też fajne, fajnie przebijalne. No i od tyłu też G. Dobra, przechodzimy sobie już teraz do praktyki. Dobra, jak widzicie, jest już nasza V-ka. No i od przodu. Wymagana penetracja 264, mniej więcej coś takiego. Mamy 260, no tak, czyli mniej więcej pół na pół, z lekką przewagą tego, że nie będzie wchodziło. No i widzicie, pesteczka moja się odbija. Garnek, jak widzicie, nie, no nie pisz takich. <laughs> Okej. Macie, jest delikatny garnek, ale widzicie, lekko za wysoko i już nie będzie wchodziło, więc to jest tak naprawdę ten pasek. No, z bliska to będzie wchodziło, z daleka będzie trochę ciężko to trafić. Z takiej pozycji, jak jest centralnie do was fałeczka, to nie mierzymy po tych boczkach. Jak widzicie, nawet ze zwykłych są jakieś pomarańczowe punkty na jarzmie. No i widzicie, ze zwykłego mi to wchodzi. Dobra, pokaż swój boczek. Albo czekaj, tak lekko, lekko się wychyl, żeby był właśnie ukazany policzek. Jeszcze, jeszcze. Okej. Widzicie, no tak gracz się wychyla coś takiego, no to przebijacie go na luzie w te policzki. No i widzicie, to wchodzi. Dobra, bok. Od boku, jak przy każdym czołgu, bez żadnej większej filozofii, nie mierzymy bardzo nisko i jest penetracja. Tył, to samo. Nie mierzymy po prostu głupio, nie mierzymy tutaj, mierzymy po prostu środek i jest, ale jest good. Dobra, pokaż jeszcze się z golda.
Dolna płyta penetracja. Jarzmo, jeszcze większa szansa, żeby przebić. Jak widzicie, garnek też jest szansa. Tutaj jest szansa, widzicie, zobaczcie, już nawet nie jarzmo, tylko już sama wieża. Tutaj są punkty, piksele takie, gdzie to też będzie przebijalne. Nawet pod takim kątem, widzicie, dosyć centralnie jest ustawiana, będą te boki wchodziły. Pokaż <laughs> lekki, by the way. Lekki side scrap, no zielono. Tutaj oczywiście, bo tutaj to nie mierzymy. No od boku, od tyłu nawet nie pokazuję. Pokażemy sobie teraz, o może choć jeszcze sklejeczkę. Jak dla tego 260 wygląda sklejeczka, dajmy zwykłe. Zobaczcie, no po górnej to średnio. Tutaj też. No po tym jarzmie można celować, bo to jest pewna penetracja, jak widzicie. Tutaj celujecie, jest git. Tutaj po tych wypustkach, no to średnio ze zwykłego. Garnka nie widzimy. Goldzik, te wypustki tutaj lewo. Po jarzmie jeszcze bardziej. Czasem, no widzicie, jak gracz będzie głupio dosyć na lewo i prawo, to będziecie
O, dzień dobry. Ej, szczypa.
Zamknij łeb.
Przepraszam za lekkie niedogodnienia, ale nasz kolega chciał pilnie załatwić sprawę. Dobra, jak widzicie, tutaj nawet pod takim lekkim kątem będzie to wchodziło. A, już teraz nie, bo kolega tutaj, no tak centralnie się gra tą pałeczką. Po tej górnej, no jest jakaś szansa, ale to nie jest pewna, raczej w sklejce bym celował w to jarzmo, zaraz obok działa. Dobra, możesz pokazać chyba, jak taka fałeczka, no jednak w tym side scrapie wygląda. Pojedź proszę pod tamten budynek. Dobra, jak widzicie, nie pokażemy side scrapa, ponieważ fałką nie powinno się mimo wszystko side scrapować, bo pokazujecie te swoje boczki, gdzie fajnie wchodzi. Tylko powinniście mimo wszystko wyjeżdżać tak, żeby ta dolna płyta, która jest dosyć pancerna, była skątowana dosyć do nas i mogła odbić ten pocisk. Jak widzicie, <laughs> poluzowało mi mega penetracji, bo to był mega taki strzał, który nie powinien wejść. No ale zaprezentuj, jak oddajesz we mnie pestkę z takiej pozycji na przykład. Widzicie? Mimo że ja nie stoję w najlepszej pozycji, to nasz gracz na luzie mógł sprawić, aby ta pestka we mnie weszła. A ja? No, dingnę się ze zwykłego oczywiście. Zobaczmy, proszę nie strzelaj już we mnie, bo zdechnę. Jak to z Golda wygląda? No i z Golda, jak widzicie, no to ta dolna płyta jest już fajna, zielona. Tak naprawdę, jak nie widzicie dolnej płyty, to walicie po tym jarzmie.
No i tak naprawdę jeszcze omówmy sobie, co jeśli fałeczka jest pod nami.
Przebić mogę.
Wow, możesz mnie przebić? Super informacja. Ja cię też mogę. Mamy garnek. Mamy tutaj, zobaczcie, no dalej to jarzmo tak naprawdę, ale już trochę trudniej bym powiedział, bo jest pod nami. No dolna płyta, dalej bardzo risky strzał. No wchodzi, nie wiem, losu mi penę. Widzicie, wymagane 275, mam 259. No z golda po tej górnej taki 50 na 50, dolna płyta mimo to chodzi. No ale jak jesteście już bardzo, bardzo wysoko, to nie mierzcie po tej dolnej, proszę. Mierzcie po dachu, no jeżeli jest wyżej. No i po garnku przede wszystkim. Jak widzicie, jest nawet spory. Trzeba sobie powiedzieć. Dalej obok jarzma. No i tak naprawdę wszystko.
Sasi.
Powiedz mi tylko, w fałkę chyba jak się strzela od przodu, to czasem wchodzi magazyn, tak? Po dolnej.
Tak, no tak, wchodzi czasem do tego przodu, ewentualnie jak się zaskrapuje i się trafi delikatnym przód kadłuba, ale taki bardziej delikatny pod boczkiem, to może tam wchodzić magazyn.
Aha.
Podpały też tam wchodzą, więc to jest tak.
A tutaj w te takie boczki, kiedy się side scrapuje, coś wchodzi?
Tak, chyba też tam magazyn może wejść, ale to tak raczej z dużego kalibru i no.
Mhm. Świetna informacja, widzowie, przydatna bardzo w życiu. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie, jaki chcielibyście zobaczyć następny odcinek. Nara.
A!